Adela, Franek, Joachim, Rachela i Sabina. Byli bardzo szczęśliwi. Wojna zburzyła jednak ich plany i marzenia. Ich marzenia o miłości, o zwyczajnym domu, o tym, żeby po prostu spokojnie i szczęśliwie przeżyć całe życie. Franek, wyruszając na wojnę, obiecał Adeli: jeszcze się kiedyś spotkamy. Ona wierzyła w to całe życie, wierzyła w to całą wojnę. Czy słowa dotrzymał? Wiele lat później jej wnuczka Justyna odkrywa rodzinną tajemnicę. Tak naprawdę ta tajemnica zmieni jej całe życie i spowoduje, że ona również przestanie czekać. Nie będzie czekała tak, jak czekała całe życie babcia Adela. Ta książka jest o tym, że to, kim jesteśmy, nie zależy wyłącznie od naszych genów, ale również od przeżyć naszych przodków, od wszystkich tajemnic i wszystkich rodzinnych sekretów, które kiedyś tam gdzieś były. Zapraszam Was wszystkich do księgarni piętnastego maja. Jeszcze się kiedyś spotkamy. Magdalena Witkiewicz.